Witam Was w odcinku o podjadaniu. Wielu z moich pacjentów ma problem z tym zjawiskiem i podejrzewam, że wiele z Was też się z tym zmaga. Zanim zjecie śniadanie, sięgacie po garść płatków. Przechodząc przez kuchnię, w dłoń łapiecie leżący na blacie owoc. Podczas filmu w Wasze dłonie wędruje miska z popcornem i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego tak się dzieje? Mamy w nawyku, że jeśli widzimy coś, co lubimy, to po prostu po to sięgamy. Często w chwilach, kiedy jesteśmy głodni, łapiemy coś słodkiego, bo po prostu nasz mózg potrzebuje glukozy i niestety nie pomyśli o zrobieniu pełnoziarnistej kanapki. Bierze batonik, napój czy czekoladę. Bardzo częstym błędem popełnianym przez osoby odchudzające się jest jedzenie bardzo małych porcji na posiłki główne, wierząc, że w ten sposób schudną. Najczęściej te same osoby nie były u dietetyka i nie mają rozpisanej racjonalnej dla nich ilości poszczególnych składników odżywczych. W efekcie wszelkie niedobory pokrywane są w nadwyżce właśnie przez podjadanie. Dla osób, które widzą swój problem w tym zjawisku, mam garść porad, jak sobie z tym radzić. Po pierwsze, wyznacz sobie godziny posiłków i trzymaj się ich ściśle. No, plus minus pół godziny. Planuj z wyprzedzeniem, co zjesz cały, przez cały kolejny dzień. Jeśli przyjdzie Ci ochota na jakiś produkt, wstrzymaj się w danej chwili do momentu kolejnego posiłku. Jeśli zjesz zaplanowany na przykład obiad i nadal będziesz czuł ochotę na wspomnianą rzecz, to teraz jest najlepszy moment, bo przyzwyczajasz organizm do regularności. Kolejna rzecz to znajdź zajęcie, które sprawia Ci przyjemność i zajmie Twoją głowę, przeczekując tą ochotę na to coś. Niektórym pomagają tu ćwiczenia, innym czytanie lub oglądanie czegoś, jeszcze inni śpiewają, malują czy tańczą. Znajdź coś swojego, co w kryzysowych chwilach pomoże Ci oderwać myśli od jedzenia. E, następna rzecz to jeśli bardzo ciężko Ci powstrzymać się przed sięgnięciem po cukierka na stole, no to najlepszą radą jest nie mieć tych cukierków na stole, a najlepiej nie mieć ich w domu. Powinnam również wspomnieć, że kobiety mające małe dzieci zmagają się jeszcze z dwoma problemami. Mianowicie, przygotowując pokarm dla maluszka, często podjadają, a to żeby sprawdzić smak albo temperaturę, albo z innego powodu. Druga rzecz, często dziecko coś zostawi na talerzu, a mamom szkoda wyrzucać, więc wrzucają pozostałości po bananie czy kanapce do swojego żołądka. W takich momentach lepiej włożyć to do lodówki i poczekać do następnego posiłku dziecka, ewentualnie swojego, i wtedy to spożyć. Mam nadzieję, że informacje są dla Was przydatne. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia.